Nie ukrywam, że fajne zakończenie tej rundy zasadniczej. Zwycięstwo okazałe. Myślę, pierwsza połowa w naszym wykonaniu no, rewelacyjna, natomiast ta druga już nie wyglądała tak, jakbyśmy chcieli. No ale czasami gra się tak, jak przeciwnik pozwala, więc cieszymy się z tego, co jest, cieszymy się z tych 24 punktów na koniec tej rundy zasadniczej, no ale ze spokojem, szacunkiem i pokorą podchodzimy do tego, co nas czeka.
Dziękuję bardzo i oddaję głos Państwu. Proszę bardzo o pytania.
Panie trenerze, Michał Trela, Przegląd Sportowy. Pytanie o Huberta Wołąkiewicza. On był w składzie tym wyjściowym, ale na boisko nie wyszedł. Co się stało?
Znaczy, na rozgrzewce poczuł ból w mięśniu dwugłowym, to już od paru dni trwało, ale wydawało się, że nie będzie nic groźnego, natomiast zachował się bardzo mądrze też i daliśmy jeszcze czas Bartkowi Rymaniakowi na to, żeby zdążył się dogrzać trochę w warunkach no, ekstremalnych, bo w szatni, ale zdążył, wyszedł i zagrał bardzo, bardzo dobry mecz, także myślę, że jutro zdiagnozujemy, to będzie USG, więc będziemy wiedzieć, co dalej. Mam nadzieję, że to nic groźnego, bo skoro nie wyszedł i nic się nie wydarzyło, to znaczy, że myślę, że szybko to zaleczymy.
Grzegorz Wojtowicz, Przegląd. Panie trenerze, chciałem zapytać, bo już tak się ułożyła tabela, że wiadomo, że skończycie tą rundę na trzecim miejscu. Czy pan jest zadowolony z tego osiągnięcia? Mówił pan, że ceni te punkty, czy jeszcze mimo wszystko jakiś mały niedosyt jest, bo 5 porażek się jednak przytrafiło?
No to teraz pojechał pan pięknie ze mną. Widzę, że apetyt to rośnie w miarę jedzenia w Krakowie. Fajnie, bardzo się cieszę z tego. Tak, cieszymy się z tego, co mamy. Oczywiście jakiś niedosyt zawsze jest, bo my jesteśmy ludźmi ambitnymi i stawiamy sobie wysokie cele. Można było rozwiązać parę spotkań trochę inaczej. A natomiast myślę, że przed rozpoczęciem tej rundy taki dorobek i no jeszcze nie wiemy, jakie miejsce będzie, ale to miejsce powiedzmy w pobliżu czuba tabeli to każdy by wziął chyba z pocałowaniem w rękę, więc trzeba docenić to, co jest, natomiast walka trwa dalej, więc my się akurat tym nie zachłystujemy, cieszymy się, zresztą krótko z tego, bo za chwilę zaczyna się runda rewanżowa, więc myślimy już o meczu Pucharu Polski z Zagłębiem rewanżu, bo chcemy również na wiosnę grać w tych rozgrywkach.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
To ja jeszcze bym jedną tylko rzecz zapytał o te plany na najbliższe 2 tygodnie, tą przerwę na kadrę.
Znaczy, plany są takie, żeby potrenować spokojnie. 5 ludzi wyjeżdża na zgrupowanie różnego rodzaju reprezentacji. W międzyczasie drugi zespół będzie grał dwa mecze, bo w środę i w przyszłą niedzielę, więc paru zawodników być może tam zagra. My nie gramy żadnej gry kontrolnej. Przyszły czwartek rewanż z Zagłębiem Sosnowiec, do tego się przygotowujemy. Chcemy podleczyć Kubę Wójcickiego, doprowadzić do użyteczności. To samo z Hubertem Wołąkiewiczem. Miejmy nadzieję, że przyszły czwartek już będziemy w komplecie.